Ale Ziółko na Festiwalu Grawitacji w Nałęczowie. Kim jesteście i dlaczego tu jesteście?
Witamy, nazywamy się, tak jak pani powiedziała, Ale Ziółko. Jesteśmy rodzinnym gospodarstwem, mamy w uprawie między innymi konopie. Jest to odmiana tygra, w pełni legalna konopia siewna, która posiada właściwości zdrowotne, nie posiada właściwości psychoaktywnych. Możemy wspomóc swoje zdrowie, przypro-, e, przywrócić stan homeostazy w naszym organizmie. Czym się wyróżniamy? Wyróżniamy się tym, że sami uprawiamy tą konopię, robimy ją z intencją zdrowia, żeby pomagała, e, klientom. Mamy tak w asortymencie herbatki wszelkiego rodzaju z różnymi ziołami. Mamy też olej tłoczony na zimno z nasion, y, konopi. Tak wygląda. To jest olej tłoczony metodą na zimno, dzięki czemu zachowujemy wszystkie wartości odżywcze, y, te, które są w nasionach. Idealna proporcja kwasów omega trzy do omega sześć i omega dziewięć działa przeciwzapalnie, reguluje gospodarkę hormonalną, wspomaga procesy trawienne. W smaku jest przepyszny, <laughs> nie zawiera goryczki, także polecamy każdemu.
To prawda.
Idealnie nadaje się do sałatek, do dań na zimno. Natomiast herbatki, mamy też herbatkę do degustacji. Jeśli ktoś jest w Nałęczowie, to zapraszamy serdecznie.
Ja jeszcze mógłbym coś dodać od siebie. E, tak jak narzeczona wspomniała, robimy to z intencją zdrowia. E, mamy około jednego do dwóch hektarów zazwyczaj posiane. E, no i ścinamy konopie ręcznie, dzięki czemu e, przy zbiorze mechanicznym na przykład kryształki, które znajdują się w kwiatostanach, opadają na ziemię. My to zbieramy ręcznie, żeby po prostu ten susz był jak najwyższej jakości. Przetwarzamy to we własnym zakresie. E, można z nami porozmawiać zawsze, chętnie udzielimy kilku rad. E, no i robimy też inne rzeczy z tych konopi, typu takie na przykład jak mazidło konopne prawdziwe, e, tak zwane oleje C B D. E, także serdecznie zapraszamy.
A gdzie można dostać wasze produkty, jeśli ktoś nie przyjedzie do Nałęczowa?
E, tak, mamy stronę, nazywamy się na stronce w w w kropka ale myślnik ziolko kropka p l e, i tam mamy sklep. Tak, można śmiało tam do nas zajrzeć. Będziemy teraz uruchamiać bloga, gdzie będziemy po prostu wstawiać, no, ciekawe artykuły związane między innymi z konopiami, poparte badaniami i naszymi własnymi odczuciami, no i też informacjami zwrotnymi.